<clears throat> Cześć, dzień dobry. Nocną porą. Otóż doniesiono mi, że niektóre panie w energii ONO, tudzież w energii gościów mini, wyśmiewają swoich mężów, iż zostawiają ONO dla kogoś takiego jak ja, a nigdy ze mną nie będą, albo ja ich nie chcę. Otóż mówię tylko dlatego o tym, abyście zrozumieli, z jaką nieludzką siłą mamy do czynienia, czyli i dlaczego to wreszcie zostało odcięte i dlaczego ludzie masowo opuszczają tych gości udających kobietę. Otóż w świecie zombie chodzi generalnie tylko o to, żeby krzywdzić, złorzeczyć oraz wyśmiewać się, czyli wyśmiewanie, ośmieszanie, to są formy przemocy, więc ten babol jest uzależniony od stosowania przemocy. Jakoby to, jakie mamy społeczeństwo, jakie mamy dzieci, wynika z tego, że babol w ukryciu stosuje nieustanną przemoc i jest od tego jeszcze na dodatek uzależniony. Jest to jakby jedyna radość życia, czyli nie tak jak inni postrzegają radość życia czymś sensownym, czymś pięknym. Babol czerpie radość w przemocy. Czyli jeśli kogoś zniszczy, uszkodzi, ośmieszy, wykastruje. No i to są te filmy, w których tłumaczę o kastrowaniu mężczyzn przez kobietę, kobietę w cudzysłowie. I właśnie doniesiono mi, że faceci, którzy opuszczają swoje żony, czyli wreszcie zrozumieli, o co chodzi i dostali wsparcie energii na opuszczenie babola, <laughs> są jakby wyśmiewani i w sposób szyderczy traktowani, że są idiotami, że za mną jeżdżą i w ogóle ja ich nie chcę i w ogóle zostawiają taką wartościową babolę dla mnie, a ja mam to w dupie i grzebię w śmietniku. Że są idiotami, <coughs> że rezygnują z takiej jakby kreacji, z takiego towaru jak one dla innej baby, no że są po prostu nieudacznikami, bo babol, który kastruje swojego męża, to w sposób nieustanny próbuje mu udowodnić, że jest on nieudacznikiem.
Rozumiecie to? Kiedyś wyjaśnię to głębiej, bo to jest ważne, jeśli chodzi o leczenie mężczyzn, czy ja muszę wszystko powiedzieć od A do Z, żeby oni sobie to uświadomili, to co zawsze czuli. No więc informuję, szanowne babole, że wasz mąż nie mógł zrobić nic lepszego dla swojego życia i informuję, że jeśli jest połączony ze mną na poziomie serca, to oznacza, że ja go kocham i nawet jeśli nigdy się z nim nie spotkam albo nigdy z nim nie będę, to dam mu więcej niż ty, babo. Więc całkowity zakaz, wprowadzam całkowity zakaz gnębienia swoich mężów przez baby, które były kiedyś jego żonami, dlatego że w energii jesteście w karmie i w karmie działa zasada jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, więc nie chciałabym, aby dochodziło tutaj do przemocy, jednakże musi być wprowadzona dyscyplina energetyczna, czyli tak jak kiedyś mówiłam, reżim energetyczny, ponieważ szykujemy się na coś pięknego i jesteśmy w większości. Więc każdy babol, który będzie oficjalnie lub nieoficjalnie po odejściu małżonka torturował go w sensie energetycznym, psychicznym, obgadywał, szydził, to musi wiedzieć, że karma zawsze wraca i nie ma o tym dwóch zdań. Ponadto informuję, że wszyscy faceci, którzy opuścili te baby, te wstrętne baby z miłości do mnie, są dla mnie wielcy i miłość zawsze ode mnie dostaną. Do usłyszenia, bye.